Dzień dobry moi kochani, witam was w FNAFie na VR. W sumie chcieliście, żebym nagrał to, a jak wiecie, ja nie jestem fanem horrorów, a tym bardziej FNAFa i tego miśka. Ale no bardzo chcieliście, to czemu by w sumie nie zagrać? Spróbujemy, jak umrę, to jest wasza wina, więc łapa musi być zostawiona.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
Ja generalnie nie jestem fanem mocnym tych oto gierek.
Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available.
Ej, mamy cukiereczki. Uuu. Dzień, noc pierwsza, przepraszam, lecimy.
Fazbear Entertainment not responsible for real danger.
Okej, słuchajcie, jesteśmy tutaj. Halo? Tak? Dobra, czy mogę zrobić tak? Dobra, tutaj się robi tak, tutaj... Czy my mamy coś tu ciekawego? Nie, nie. Ej, w ogóle chyba powinienem kamery sobie sprawdzać. Ej, ale ej, to jest akurat pod tym względem fajne. Ale to jest pierwszy dzień, więc to raczej się nie powinienem martwić. Czy mogę kamerę jakoś wyłączyć, aby nie zżerała mi prądu? Cześć, babeczko. Pup. Oj, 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 o, tu jest jakaś kartka, dobra. Chyba nie powinienem tego robić. Ej, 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 tu jest monetka, słuchajcie. Jej, znalazłem monetkę, ale kozak. Dobra, chyba powinienem się w ogóle skupić troszeczkę na tym wszystkim. A to jest pierwsza noc, więc nie ma w sumie opcji. O, mamy cię, widzę cię, króliku. Królik przychodzi chyba z lewej strony, nie? W sumie nie jestem pewien odnośnie tego. Dobra, czy ja mogę wyłączyć kamery, czy nie? O, tu jest kolejny pieniążek. Ale super, dobra, mamy dwa pieniążki. Przepraszam. A! O mój Boże! Zestrałem się, dobra, ty jesteś po tej stronie. Czemu? Ja przepraszam bardzo, ale dlaczego? Dobra, ty stoisz przede mną, to wiem, że ty tu stoisz. O mój Boże. Ej, czajcie to, że ja się wychylam, a ten na mnie biegnie, nie? Ja to kisiel w gaciach, totalnie kisiel w gaciach, nie? Co to był za dźwięk? Dobra, tutaj nie chcę otwierać, bo tu jest Bonnie, tak? Tu jest Bonnie, bo to jest królik, nie? To tu, nie, to nie, tak, to jest Bonnie, bo Chica... Okej, słyszałem, że sobie poszła. Ho! Czekajcie. Oj, tam nie wyjrzę, bo tam kabel mi przeszkadza, więc... Wyłącz światło. O mój Boże. Ej, one stoją mi pod drzwiami, nie?
Dalej tu stoisz? Dobra, nie stoisz już tutaj. Weź to wyłącz. Dobra, ty stoisz sobie tam, spoko, tu ciebie nie ma. Tu ciebie nie ma. O mój Boże, dobra. Tutaj Foxy'ego nie ma. To ja w teorii mógłbym... Cześć! <laughs> Zgaszę sobie światło, okej? Nie przeszkadza ci to, dobra, pyk. Czekajcie. Okej, dobra, czyli jak wychylam się, to... Dobra, rozumiem, rozumiem. Nie ma sensu się wychylać, bo wtedy nasz kolega nas nie lubi. Jasne, rozumiem. Dobra, tutaj możemy sobie otworzyć. Jezu. Dobra, ty już sobie idziesz, jest czwarta, mamy, kurde. Dobra, ja muszę znów mieć zamknięte drzwi. O nie, ej, prąd mi się skończy. Dobra, jest cisza. Jest cicho, jest zbyt cicho. Ha! Ha! Dobra. Słyszę kroki po lewej. Dobra, mamy 5%, jest czwarta, no nie. O nie, to jest, to się źle kończy, nie? Ja już widzę to, jak ja umieram po prostu. Ja pierwszej nocy nie przejdę, naprawdę ja pierwszej nocy nie przejdę. O mój Boże. O nie, o nie, o nie, ja zamykam oczy. Proszę, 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 proszę. Ja się schowam pod biurko. Nie bij mnie, proszę, nie bij mnie, nie zabijaj mnie, nie zjadaj mnie, błagam. Jeszcze, no! Ja już nie chcę, proszę, ja już nie chcę, serio. Ja już naprawdę nie chcę. O, powtórz. O mój Boże. Dobra, lecimy jeszcze raz. No hello, co tam? Hello? Hello? Up. Dobra, lecimy. Czy ja monetki znów mogę wyciągnąć? Nie, dobra. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Nie. Czy mogę szafkę otworzyć? Chyba też nie. Dobra. Kamery są... Okej, tu mamy wszystkich. Ty, ty i ty jesteś. Foxy chyba nie będzie biegł, jeżeli nie wychylę główki, to nie przybiegnie na mnie. Dobra, stąd możesz iść tutaj. Ewentualnie tutaj.
Ewentualnie tutaj, ewentualnie wszędzie. Dobra, inaczej, dobra, na spokojnie. Pyk, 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 pyk. Czy nawalanie na tą klawiaturę to dobra opcja? Serio? Ta, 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 oj, tutaj ktoś zniknął. Dobra, i ty jesteś prawdopodobnie... Pyk, pyk, nie, nie macie tu. Okej, inaczej. Gdzieś ty poszedł, ziomuś? Gdzie ty? Dobra, ty jesteś tutaj, okej, ty jesteś na kam piątce, z piątki będziesz mógł pójść. Będziesz mógł pójść na kam 1C, B prawdopodobnie, tak? Dobra. To ty jeszcze, Chica, siedzisz, dobra, to ja cię tu będę obserwował. A czy ty możesz to... Okej, aha, czyli tak zmarnowałem tyle prądu. Okej, super, dobra, gdzie ty poszłaś? Tutaj cię nie ma, dobra, jesteś już coraz bliżej. Ty jeszcze tam siedzisz, okej. Ty jesteś tu. Ja już szykuję się, żeby w razie czego... Dobra, ty tutaj dalej jesteś, ty znikłeś za to, okej. Tu cię nie ma, tu cię nie ma. Jesteś tutaj, ty jesteś dalej tutaj, dobra. To teraz ja was robię, nie? Robię was tak, o was robię. To powiem wam, że ja się w cholernie stresuję. Dobra, zamykamy drzwi, nie potrzebuję ciebie, jak nacisnę to pewnie... O, dobra, przychodzisz obok, okej, ale nie potrzebuję z tobą tutaj rozmawiać oczywiście. Tu w razie czego guziczek naciskamy. Czy ty dalej tu jesteś, ledwo co coś widzę, no nie. Nie jestem pewien, czy on sobie nie poszedł gdzieś, dobra. Gdzie jesteś, Chica? Ty jesteś tutaj, Chica, ja ciebie nie obawiam za bardzo. Ty już się cofnąłeś, to możemy otworzyć drzwi na spokojnie. Mamy trzecią godzinę, Chica niedługo będzie chciała nas tutaj dopaść. Macie babeczkę. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Chica dalej tu jesteś, ty jesteś tutaj, Bonnie, więc nie ma co się na razie ciebie obawiać. Czy ktoś jeszcze postanowił chodzić? Chyba nie, z tego co widzę, Chica już znikłaś stąd, czy... Chica, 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 dobra. Dobra, ty jesteś tutaj, to mam cię gdzieś, tutaj zamykamy, czwarta jest, no. Nie, nie, nie. Uff. Gdzie ty, króliku, poszedłeś? Królik, gdzie jesteś? Dobra, idziesz tutaj, ja tutaj zamykam drzwi. Tutaj się nie pali, ty stoisz sobie tutaj, to sobie stój ładnie. Używamy bardzo dużo prądu, no nie, ty sobie już idziesz. Zesrałem się, tararara. Aha, zesrałem się, tararara. A możesz sobie iść?
Pup, wyłączone światło, jest czwarta, no dawaj piątą, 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 dobra, ty sobie poszłaś, to poszedłeś, to możesz. No widzę cię, ziomuś, widzę cię. Uff, na spokojnie, a wiecie co, że ja tutaj nie widzę tego? W sensie tutaj widzę przez szkło, ale nie przez... Jak to się nazywa? Dobra, ty sobie tu siedzisz, ciebie tutaj nie... Dobra, ty siedzisz tutaj dalej, czy ty się gdzieś, Chica, cofnęłaś? Tutaj Foxy jest gotowy w ogóle na wybiegnięcie. Czekajcie. Zlurujemy go i piękny, piękny lur poleciał. Tu jest light, a mógłbyś nie walić, mamy piątą. Dobra, Chica jest tutaj, ale możemy sobie tak zrobić, wyłączyć światło. Tutaj, tutaj, tutaj włączmy światło, tutaj chyba... Dobra, tutaj nie ma, na spokojnie robimy. Ty jesteś tutaj. Ty... Udało mi się, a miałem 10%, nie? Ja nie przejdę kolejnych nocy, nie ma opcji, żebym ja przeszedł kolejne noce, naprawdę. Jak ja się męczyłem z tą nocą i to naprawdę było męczące. Oj, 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 prezent za blisko, no nie? Ja nie chcę tego otwierać. Oczywiście tak, no nie mogło się inaczej skończyć, no nie, że dostanę jumpscare'a na mordę oczywiście, nie? Standardzik, dobra. No dobra, spróbujmy noc drugą. Nie jestem na to gotowy. Ja wiem, że ja nie jestem na to gotowy. Totalnie nie jestem na to gotowy. Siema ziomek, nie chcę z tobą gadać. Zostaw mnie, proszę. Uff, dobra. Zaczynamy. Wy jesteście tu wszystkie. Muszę teraz Foxy'ego pilnować, z tego co się orientuję. Więc wy jesteście jeszcze wszystkie, no nie, Foxy, mam nadzieję, że nie wyjdziesz za szybko, bo wolałbym, żebyś nie wychodził po prostu, prawda? Prawda, no właśnie. Uff, dobra, skupienie, skupionko, czy ja mogę wyłączyć wentylator? Dobra, nikt się jeszcze nie ruszył. Jest dobrze. Patrzysz im na oczy, czy któryś się na mnie nie patrzy? Oj, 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 dobra, jesteście obydwoje tutaj, ty zostałeś, no nie, okej, czyli wy już się ruszacie, jesteście na kamerze 18. Okej, jesteście w dinner area, dobra, jak wy możecie później pójść? Możecie pójść później wszędzie tak naprawdę. Oczywiście muszę tu Foxy'ego pilnować. Dobra, gdzie ty polazłeś? To jest Chica, o, okej, tu nie, tu nie. A ty kiedy tu przyszłaś? Przepraszam bardzo, ej, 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 to mi się nie podoba bardzo. Bardzo mi się to nie podoba. Ty jeszcze nie wyszedłeś, ty jesteś tutaj jeszcze, ty siedzisz dalej, widzę cię, widzę sobie, myśl sobie, że ja cię nie widzę, nie? Dobra, Foxy już tutaj się szykuje. Ja zapalę sobie światło, zrobię sobie tak, okej, pyk, wyłączymy światło, ty będziesz troszeczkę bił, no nie, ciebie tutaj nie widzę, ciebie też nie ma. Chociaż nie wiem, czy ty tutaj nikogo nie ma, nie? Czy tu... Nie, Freddy'ego nie ma, więc okej. Mamy drugą. Nie wiem, czy ty przechodzisz tutaj. Czy nie? Chyba nie, chyba se poszłaś.
Dobra, tu możemy mieć zamknięte. Ty jesteś tutaj, ty gdzieś polazłeś, dobra, jesteś tutaj, więc możemy otworzyć. Ty jesteś już tutaj. Dobra, tutaj zamykamy drzwi, nie mam zamiaru mieć nic z tobą wspólnego, kumpel. Foxy nie chce za bardzo wyjść, jest trzecia, damy radę, słuchajcie, damy radę, moi kochani. Ty jesteś tu... Dobra, ty jesteś tutaj, ja tobie nie otwieram, pewnie mogę jej otworzyć. Ale chyba... Nie, bo to jest totalnie przed samymi drzwiami. Dobra. Ciebie tu nie ma, dobra, ja chciałem drzwi otworzyć, nie? O mój Boże! Foxy nie chce wyjść, gdzie ty jesteś, kumpel? Czy ty dalej tu jesteś? Nie, ty sobie poszłaś, Chica. Dobra, ty byłaś tam, tu zaraz Foxy będzie chciał wylecieć, dlatego robimy tak, tak i zamykamy ci drzwi, żebyś sobie nie myślał. Tutaj nie idziesz, ciebie widziałem przed chwilą tutaj. Ty jesteś chyba tam, jeżeli się nie mylę, więc super. Ty jesteś tutaj, więc możemy otworzyć. Mamy 3% ostatnie. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Mamy 2%. Czy damy radę? 1. Szósta, szósta. Szósta musi być teraz. Musi być. Wow! Ja nie przejdę kolejnych poziomów. Nie ma bata. Nie, nie ma opcji, że ja przejdę kolejne noce. Tutaj już miałem totalny strach. O, dobra, co, dobra, wyskocz mi, panie. Ja jestem tu gotowy, że to będzie scream. O! Dostałem piczku, ale super. O, zjadłem. No i dobra, moi kochani, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli więcej, zakładam, że będziecie chcieli więcej. No to będzie więcej. Ja se zakładam czapkę urodzinową, którą Rej nie mogę podnieść. Dzięki za oglądanko, trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa.